O, zapraszam. <laughs> I już są trzy następne owce w stadzie. Widzicie, zaraz widać, różnica w wielkości jest dosyć znaczna. Ale to spoko. To są ich młodsze siostry. O rok. <coughs> Trzy sztuki. Także mm, na wiosnę będą już wykoty od dwudziestu trzech. Od dwudziestu trzech sztuk. A na razie z dwudziestu planowanych wykotów u dorperek pięćdziesiątek jest dwanaście i tam jest w trakcie. Także co tu obgryzasz, dziadu jeden? Także przejdziemy się, zobaczymy. Wszędzie, wszędzie coś merda ogonkiem i pije mleko. <laughs> O, tu. <laughs> Mhm, przyczepka, no tam trochę siana jest, co? Owce są ogarnięte. Trzy jareczki. No one teraz się będą chwilę odnajdywały u siebie. Znaczy u siebie, w nowym stadzie. W nowym, starym stadzie. <clears throat> Ale już tutaj docelowo będą. A jak widzimy, a może wy nie widzicie, to będzie czternasty poród. To będzie czternasty poród. O, jaka! Jaka dziewczyna. Elegancja. No dobra. Ja tutaj się będę kręcił. O, teraz idę resztki siano kiszonki zabrać. <clears throat> Resztki siano kiszonki. Yy, I co tam jeszcze? Tak, siano dostały wczoraj wieczorem. Dzisiaj siano kiszonkę. Trzeba wysprzątać paśnik. Yy, to, co wywalę z paśnika, zabiorę do kur, żeby sobie mogły kiszonkę podłubać, podziabać. Yy, także, także tak nic się nie będzie marnowało. U drugiego stada również yy, siano kiszonka, siano jeszcze mają. I takie tam obowiązki codzienne. No już mróz się robi coraz lepszy. Na szczęście nie ma wiatru, ale już jest na stałe minus pięć, więc, więc, więc jest ten mrozik taki dosyć wredny. No ja tutaj nie będę stał. No ona już się spuszyła troszeczkę, bo leżała. Także tak to wygląda. Takie tam codzienne.
Codzienne cusiki. U kamerunek na razie nic się nie dzieje, ale mam nadzieję, że zaraz się tam ogarnę i, i coś też tam u nich nakręcę. Yy, ścielenie siana, yy, rozwijanie siana tam na pastwisku jest w trakcie, także dosyć fajnie to idzie. No, ale jeszcze chcę troszeczkę tam yy, odczekać, że tak powiem. Żeby to po prostu yy, kilka ciekawszych tematów ogarnąć naraz, bo takie rozciąganie to też czasami nie ma sensu. Ja tam lubię gadać, to na pewno zauważyliście, tam prowadzenie monologu dla mnie to jest to żaden problem. Ja, to... <laughs> No ale co zrobisz? Jak człowiek większość czasu spędza ze zwierzętami, jak z ludźmi, no to co? <laughs> Się dziwić. <coughs> Poza tym maluchy, maluchów jest yy, yy, kurde, nie pamiętam ile. Dużo ich. Yy, jest więcej baranków jak Jarek, ale wszystkie mają się bardzo dobrze, także odpukać. Bardzo super, bardzo mnie to cieszy. Yy, dwanaście porodów, tam jest trzynasty, czyli tamten już możemy odhaczyć. Zostało nam... Już jesteś? Już jesteś? Ty. Poszedł. Je, ty kurde. Co ja ci mówiłem? Co ja ci mówiłem? Idź tam do dziewczyn. I tak cały czas z nim mam, nie? Co tylko? On musi przyjść, podejść, kurde, spróbować. No, bo on się czuje lepszy. <laughs> No, ja się nie dziwię. Tutaj, tu się matki kocą. Zaraz te wykocone mają ruje. Feromonów tutaj po prostu to aż trzeszczy, przypuszczam, na, na, na baranich łączach. Między samcem a, a samicami. Także tam, tam, tam się dzieje, tam się dzieje i tutaj nie ma co kryć. Także on po prostu jest, to jest chyba taki okres najbardziej, największej jego pobudliwości po prostu, tak? Dobrze, to znaczy, że jest odpowiednie libido, ma prawidłowe nastawienie, żadnych skrzywień <laughs> niepotrzebnych. Ale to trzeba uważać, to się można, można się pośmiać, ale to naprawdę trzeba uważać, bo on jest bardzo szybki. Bardzo szybki. Ja to tak sobie na luzaku do tego podchodzę, ale yy, to, to, to nie znaczy, że ja sobie to tak olewam. Nie. To jest poważna sprawa, poważna rzecz i o tym należy pamiętać. Już? Już coś jest? Leżałaś, wstałaś? No, bo mi ręka zamarza.
Nie, raczej nie, bo, bo by ten, bo by tam już coś lizała. Dobra. A, spauzuję. Może mi się uda coś jeszcze zdążyć nagrać. Jeszcze przyczepkę muszę się spakować. Przyjadę może z siano kiszonką. To może ją jeszcze złapię. A, co mi tam szkodzi. Dobra, o ty dziadu, u ty, o teraz to już przegiąłeś pan. Już jesteśmy. Raptem zajęło jej to jakieś pięć minut. O, ja przyjechałem tam na tamtą stronę, jak brałem belkę, to ona już miała młoda, także około pięciu minut. I już jest następna. No, wygląda na to, że pojedynka, ale to i tak jest super. Płci jeszcze nie znam. Zaraz zagonimy. <laughs> Co tam? Maisia przyszła, będzie pomagać. <laughs> Zaganiać. Zimno, mróz. Także tak to się u nas odbywa. Bezproblemowo. Bohun szaleje, wścieka się jak głupi. Normalnie od dziewczyn zapachy różnego rodzaju czuje. A tutaj jeszcze trzy świeżynki mu doszły, to już w ogóle szał. Czar par normalnie. No dobra. Lecę karmić dalej. Siano kiszonkę dostały świeżą. Paśnik wyczyszczony. Wyczyszczona kiszonka poszła do kurek. Także <clears throat> co dwie, trzy belki. Zobacz, jak gania te świeże młode. Co dwie, trzy belki paśnik z sianokiszonki starej jest niedojadów czyszczony. Na zewnątrz idzie. Zobacz, hierarchię ustalają. <laughs> Marysia się cieszy, tak. E, I, i, i idzie to na ściółkę. A teraz dajemy to do kur po prostu zimową porą. Także tak się to odbywa. Dobra, idziemy Marysia dalej? Zobaczymy, co to jest. Idziemy. Dobra, cześć.